Nic ze mnie nie wyciągniesz.
To się okaże.
Jestem niewinny.
<laughs> Czy doświadczenie zdobyte przy prowadzeniu kanałów YouTube'owych przygotowało Cię na wyzwania planu zdjęciowego stu dni do matury?
Na pewno. Na pewno to, że pracujemy prawie codziennie przed kamerą, ułatwiło to, że po prostu się nie stresowaliśmy samą kamerą. Wiadomo, że aktorstwo to inna sprawa i stresik, szczególnie nagrywając obok dobrych, bardzo dobrych polskich aktorów. Samo bycie przed kamerą, żaden problem.
Jak wspominasz swoją studniówkę?
Moja studniówka y, była przyjemna, fajna, ale nie najlepsza.
Jak myślisz, co byś robił, gdybyś nie był w internecie?
Prawdopodobnie byłbym dalej trenerem w parku trampolin, trenowałbym pewnie akrobatykę, e, jakąś, jakieś zajęcia z dzieciakami.
Jaka jest najbardziej szalona rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłeś?
Hmm, wydaje mi się, że wyjazd Afryka. Słuchaj tego, jedziemy autem safari takim, zobaczyć lwy z bliska. Podjeżdżamy pod lwy, są jakieś takie, nie wiem, dziesięć metrów od nas. Jesteśmy takim autem, nie że z dachem i z, z boka, z, wiesz, ze ściankami, tylko no jesteśmy takim cabrio jakby. No i wiesz, fajnie, fajnie, lwy, fajnie, te one daleko odeszły od nas. No i chcemy podjechać do nich bliżej. Odpalamy auto, okazuje się, że się zepsuło przy lwach. Wiesz, co zrobiliśmy? Zamiast siedzieć w tym aucie i grzecznie czekać, aż przyjedzie pomoc i nam, nas stąd zabierze, my wyszliśmy z tego auta i zaczęliśmy podchodzić bliżej lwów. No i ten jeden lew się zdenerwował i zszarżował na nas, ale na szczęście tam po dwóch, trzech metrach zawrócił e, i, i uciekł stamtąd. Było naprawdę e, przerażająco i blisko.
Przedmiot, bez którego nie wyobrażasz sobie życia.
No wiadomo, jako influencer, no to pewnie telefonu, no bo załatwiam wszystko, czy to y, komunikacja, umawianie się, dzwonienie, wiadomo, praca, y, social media, ale na przykład nawigacja. Bez nawigacji wydaje mi się, żebym tutaj nie trafił. <laughs>
Którego aktora bądź aktorkę najbardziej podziwiasz?
Po nagrywkach filmu sto dni do matury najbardziej podziwiam Jacka Komana. Nie tylko ze względu na to, że jest świetnym aktorem i potrafi się wcielać w wiele losowych, wiesz, charakterów, typu raz jest y, śmiesznym dziadkiem y, Kapsla, zabawnym komediowym, a raz jest bossem y, w jakiejś firmie i w ogóle, ale też za to, że mm, jest po prostu mega kozakiem. Jak pierwszy raz go zobaczyłem, to tak, miał taką brodę jak, jak święty Mikołaj, yy, wiesz, skórzana torba, yy, ołóweczek taki zaostrzony nożem, klamra, sygnety, yy, to jest taki, wiesz, typowy australijski, wiesz, trochę cowboy, tylko bez, bez kowbojskiego kapelusza. Ma też takie trochę rzadkie włosy podobne do moich, yy, a i tak ma taki zaczes do tyłu, długie włosy. Yy, jak będę stary, to też chcę wyglądać tak jak on.
Czy obawiasz się, że pewnego dnia internet się tobą znudzi?
Czy się obawiam? Bardziej jestem na to gotowy.
Ale pytanie, czy jeżeli się znudzi, czy życie nie przyniesie mi czegoś lepszego?
Czy masz jakąś rutynę, bez której nie możesz zacząć dnia?
Tak. Codziennie rano na czczo muszę wziąć tabletkę na Hashimoto. Bardzo bym chciał to zmienić. Nie wiem, czy y, się da jeszcze z obecną technologią, ale y, y, no.
Taka ciekawostka. Julia Wieniawa odpowiedziała dokładnie tak samo na to pytanie.
Tak? Serio? O nie, to ja muszę coś innego, bardziej oryginalnego wymyśleć.
Mata czy B D O S?
<laughs> B D O S, kowboje.
Bambi czy Sanah?
Bambi.
Artysta bądź artystka, z którym chciałbyś kiedyś nagrać piosenkę.
B D O S, bo jest kowbojem. Albo Oki też jest, jest bardzo fajny.
Ukryty talent, o który nikt by cię nie podejrzewał.
Umiem rysować całkiem dobrze, mam to po mamie, ale nie chwalę się tym za bardzo, nie, nie, nie ćwiczę tego, tej umiejętności za bardzo.
Czego ludzie o tobie nie wiedzą, a chciałbyś, żeby się dowiedzieli?
Umiem całkiem dobrze masować. I Hania mi ostatnio powiedziała, że robię najlepsze masaże, lepsze nawet niż od tych profesjonalistów.
Jaką radę dałbyś wszystkim ludziom marzącym o karierze influencera?
Poznajcie dziewczynę, która pójdzie do Twoje pięć minut i Was wprowadzi do y, świata Friza albo ekipy, <laughs> albo innych influencerów. <laughs>
Jedna rzecz w tobie, która najbardziej zaskakuje ludzi, kiedy cię poznają.
To, że jestem taki sam w rzeczywistości jak na filmach, że jestem tak samo świrnięty.
Jaki serial poleciłbyś swoim fankom i fanom?
The Office. Polecam serdecznie. Wersja amerykańska, oczywiście Michael Scott. Polecam wszystkim. Yy, najlepiej się ogląda z dziewczyną w trakcie jedzenia.
Gdybyś mógł przeżyć jeden dzień jako bohater dowolnego filmu, kogo byś wybrał?
Wybrałbym głównego bohatera filmu Kingsman. Bardzo lubiłem za dzieciaka różnych takich, wiesz, tajnych agentów i w ogóle, a oni mieli tam fest jakichś takich, wiesz, kozackich gadżetów, jeszcze byli elegancko ubrani. Sztos.
Jaki był twój ulubiony film w dzieciństwie?
Kochałem bajki Disneya, Piotruś Pan, kochałem też Toy Story.
Bardziej chudy czy bas?
Chudy.
Czego najbardziej się boisz?
Że wierzę w to, że coś jest po śmierci, boję się, że tego nie ma i że jak umrę, będzie nic. To jest przerażające.
Czy sztuczna inteligencja zastąpi kiedyś człowieka?
Już trochę zastępuję w niektórych kwestiach, ale jeżeli chodzi o takie zastąpienie na planecie Ziemia, że wybije ludzi, wydaje mi się, że raczej nie.
Rzeczy, które robisz tylko dla siebie, z dala od oczu publiczności.
Nie chwalę się tym za często, ale kocham spędzać dużą ilość czasu grając w moją kowbojską grę Red Dead Redemption dwa.
Jaki jest sens życia według świeżego?
Po prostu żyć i przeżywać chwilę, doświadczać życia. Jestem ten niewinny, mogę już wychodzić, tak?
To się okaże.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Widownia wyda werdykt.